Jeden skromny bizonik.
No jedź, to za chwilę będą następne. Piotr. Ło, ile, ile bizonów. Ja cię kręcę.
Jakie malutkie tutaj są.
Aha, o jakie małe bizoniątka.
Leżą se cielątka na, na boku.
A, wchodzą na drogę. Pojedź pomału.
No on się ustawia, bo wie, że na YouTube będzie chciał być.
No tylko, żeby nas nie zaatakowały. Bo one mogą uszkodzić auto.
No to mamy nadrobione zaległości z dzikimi zwierzątkami.
No, to tyle bizonów żeśmy jeszcze nie widzieli.
Tu mają dobre karmniki, że tak powiem.
Ale bizonów, no popatrz.
I akurat się skichała transmisja.
Tak? No bo drzewa są blisko może.
Tu masz przy, przy drodze.
Bizona. Tylko chciałam takie stado, wiesz, żeby widać było, że ich jest dużo. No, wiecie Państwo. Rzeczywiście stado bizonów.
Mnie maszeruje sobie spokojnie, nie nerwowo. Przygląda się nam spode łba. Co ci ludzie chcą ode mnie? Fajnie wygląda. Przygląda się nam spode łba. To fajne miejsce na spanko w nocy by było. Trzeba tylko uważać, żeby jakiś żubr nie wyszedł albo inny dziki zwierz.
Wygląda na to, że coraz bardziej zadymione tutaj jest. Gdzieś tu te pożary się zbliżyły do naszej drogi.
Na nogach?
Można byłoby dać.
Zapytać się można. You okay?
Yeah, doing great.
All right.
Need some water?
No, I got plenty. Plus, I can't carry the extra weight.
Okay.
Thank you.
Pożar nie szedł dalej, jakby był tutaj. A tam jakby było bardziej zamglone. No. No tak, tutaj, tutaj taki komin.
Naprawdę spałem na tym parkingu. Ale to mi się wydawało, że to było bardzo daleko na północy, a nie tak na południu, jak teraz jesteśmy. Bo spałem jadąc w tamtą stronę.
Aha.
Ja
No, góra przed nami, tak.
fajna.
Bardzo, no, no tak.
O, leci samolot.
Góra tam
Też tu rybki łowi.
Czekaj, bo chciałeś zdjęcie mi zrobić?
No.
Masz, zaczekaj, masz, zrób zdjęcie. Lecieć.
Jak lecieć go tu?
Misiu, no wiem, wiem, no ale nie ma po co się zbliżać.
Jedziemy.
Mus, zaczekaj. Mama z dzieckiem. Dziecka już nie widać było. Niestety nie bój się, nie. O, jak ładnie.
Biegnie much.
A, biegnie łoś po ulicy. Aha, aha, ale to też ona. No, trochę za daleko. To jaka droga.
Ale fajna.
Mm.
Ale piękna droga.
Ale jechaliśmy tędy?
Droga.
No, to mąż z żoną jest? A, niech to jest. Ile pokazuje?
tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt zapiszesz?
tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt i
I dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt.
dwa tysiące siedemset. To się równa cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt. Co?
Piękna miejscóweczka w oddali od szosy, nad jeziorkiem. Komarów nie ma, jakieś muchy latają. Będzie piękny zachód słońca, jakiś pomost jest. Łodzią można by sobie tutaj spuścić łódź do wody. Maja by sobie do wody wlezła, wlez, wlezłaby sobie, ale nie chcemy tego Maja robić, bo będziesz mokra i brudna. Jakiś tu jest inny kamperek jeszcze, a tak to cisza i spokój. A tam na końcu tego korytarza jest szosa. Sobota, piękna pogoda, bezchmurne niebo. Nasza miejscóweczka sprawdziła się. Nie ma komarów, choć jesteśmy nad wodą. Idziemy na poranny spacerek. Co to było, Maja? Co tam było? Co? Nie wiadomo, co to było? Tata się boi wszystkiego. Piękne jeziorko albo wielki staw. Tutaj rampa, że można łódź sobie. Łódź może tutaj sobie zjechać do wody. My wracamy, Maja, nie kąpiemy się. Nie idziemy szukać niedźwiedzi. Może są w lesie niedźwiedzi. Gdzie znowu zgubiłaś piłeczkę? Masz nosa. Masz nosa myśliwskiego naprawdę. Przecież tu jest piłeczka. Ślep.
Co przyjemne miejsce nad jeziorkiem jest.
A daleko od drogi nie słychać było żadnych.
No, sobota. Wiesz, to nawet nie to, że nie było słychać, bo chcę jeszcze nagrać.
A gdzie ty jedziesz? Do wody?
Zobaczymy, czy nasza Nyska potrafi pływać
<laughs> Pływa. Ale to się rozpędzi tam z tego skoczy.
na drugi brzeg. No nie mamy nawet wędki, żeby powędkować. No ale bardzo było przyjemne miejsce. Szosa nie jest daleko i w sumie jak ciężarówka jedzie po drodze, a się jest na zewnątrz, to słychać. Ale też nasz van ma bardzo dobrą izolację akustyczną i w sumie nawet jak jest głośno na zewnątrz, to w środku nic nie słychać. Także to mu trzeba przyznać nam, albo raczej no nam, bo to myśmy razem wymyślili, żeby ten lizard skin zrobić. I to takie pięćdziesiąt metrów od szosy w lasku, parking nad jeziorkiem. Żadnej informacji, znaczy w internecie była informacja, ale ponieważ żadnego znaku tutaj nie ma, że tu była jakaś miejscówka na noc, to oprócz nas była tylko jedna, tylko jeden kamperek, który wcześniej wyjechał.
Tak, jeden kamper.
No niestety tylne prawe koło pechowe. Mamy tutaj, mamy tutaj śrubkę i banieczki powietrza lecą. By się przydało to zrobić. Że, że, powie... że powietrze szybko schodzi.
To może trzeba... To, że powietrze szybko schodzi, to nie jest ten, to może trzeba wypuścić powietrze.
No a jak je założymy?
Ale wypuścić powietrze.
Jak je potem napompujemy, jak nam opona, opona zejdzie z felgi?
A czemu nam zejdzie?
Bo wypuścimy powietrze.
A, no to Piotruniu.
Grażynko.
Okej.
Opona jest, przylega do felgi, bo ma powietrze. Jak spuścimy, to jest luźne i nie założymy, chyba że benzynę wlejemy, zapalimy, wybuchnie.
Mhm. No tak.
Gdzie to było? Tu?
No, nie mam pojęcia. Dobra, weszło. Nie wiem ile.
Ile wyszło?
No tak trochę więcej. To wyjdzie z tym razem. Mhm. Żeby to zatkać. I daj nowy ten. Daj.
Na reklamach to tak ładnie wygląda. Czyli w teorii nie ma różnicy między teorią a praktyką.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak. No. Teraz. Dobra, weszło.
Ile wystaje?
Wystaje tej może centymetr.
Okay.
Zobacz. Wyjdzie sam? Aha, wyszedł. Okej.
Za długo to nie wytrzyma, bo za mało te kołki wcisnąłem, ale będziemy wciskać następne. Na razie nie cieknie. Zobaczymy, jak będzie po drodze. Mamy dużo czasu, możemy naprawić.
Okay. Maja, teraz siadaj. Teraz siadaj.
Dzień bez przygód, dzień stracony. Złapaliśmy śrubka, taka ładna śrubeczka wlazła nam do koła. No tak, Majnie, tak same problemy. Więc załatałem ko kołkiem, jak widzieliście. Takim nie najlepszym, znaczy nie najlepszym. Kołek dobry, tylko mechanik do dupy. Więc nie wiem, czy to będzie trzymało, no ale mam jeszcze dwa kołki, to następną naprawę będziemy robić lepiej. I jak będzie konieczna, a na razie tu jest monitor, system monitorowania ciśnienia. Masz papierek jeszcze?
Ale taki mały, marny.
Może być malutki. Maciupci, cipciupci.
Więc jechać, obserwować, nie wpadać w panikę. Wszystko będzie dobrze. Gorzej było i chwalili. Rezerwę mamy, nowe opony mamy kupione. Tylko dwa i pół tysiąca kilometrów
Tylko dwa tysiące stąd.
przejedziemy.
Może trzeba było je do tego Fort Nelson przysłać.
Nie, do, do Kanady to nie wiadomo.
Aha.
Mogliby, aha, przed, przed.
Masz to tam włączone na te opony?
Tak jest, zaraz włączymy. Jedziemy dalej. Nie przejmujemy się drobiazgami. No teraz mamy idealnie. Na zimno było sześćdziesiąt pięć z przodu, osiemdziesiąt z tyłu. Trochę się rozgrzały, ale równiutko. Mam nadzieję, że już tak zostanie do nowych opon. No i wróciliśmy do, na początek Alaskan Highway. W miarę w całości i szczęśliwie. Widziałeś, jaki jedzie pojazd?
Mhm.
Aha.
Zgadza się.
Elegancki.
My tu skręcamy?
Tak. Nie wiem, pięćset pięćdziesiąt metrów. Ale
No i...